Cześć, siemanko, witajcie z tej strony SimaX, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, oczywiście z nami jest Siekiera.
Siema, siema.
Jak widzieliście na początku, tam, tam na górze pokazało się tysiąc złotych, że dostaliśmy dochodu. Mamy trzydzieści tysięcy, czyli można powiedzieć, że to już jest fajny zarobek, stoi z nami agregat. Ale zacznijmy może od agregatu, tak. Będę zaraz będziemy robić to, będę opowiadał. Horsch przyjechał do nas na testy, ponieważ firma Horsch chce nam go sprzedać. E, przyjechał do nas na testy ten e, Horschik, więc dzisiaj będziemy to pole sobie uprawiać, e, a później siać, ale wpierw mi się przypomniało, że muszę tutaj jeszcze rozrzucić nawóz, więc mi się wydaje, że wpierw pojedziemy, e, rozrzucimy nawóz, to już pojedziemy Fergusonem. No i kolejna znajdźka. E, no właśnie, to powiedziałem, znajdźki. E, właśnie e, w sumie jak zaczynaliśmy serię, gdzieś tam parę znajdziek się znajdywało, ale to w sumie tak przybyło parę tysięcy i ja wam temu, tego, o tym nie mówiłem, bo szczerze zapominałem. No i tak dzisiaj mi tak naszła chęć, że po prostu mi się nudziło, tak po prostu usiadłem sobie, usiadłem sobie chwilę i poszukałem tych znajdziek. Znalazłem ich osiemnaście, czyli osiemnaście tysięcy jakby wpadło do naszego e, budżetu i teraz aktualnie już sprawdzam finanse, ale ich jest dość e, dużo, e, ponieważ jest ich już dwadzieścia dwie znajdźki zostały znalezione, więc moim zdaniem jest to fajny wynik. Eee, dobra, od razu tego pola, już tego drugiego pola nie będziemy nawozić na razie. Eee, trudno. Ogólnie da się kupić w farmingu tym obornik czy coś? Chyba nie da się, co?
Nie wiem, chyba raczej nie. Chyba nie.
No właśnie szkoda, bo sobie szczerze, ja bym tutaj w tej serii trochę tak powoził obornika, bo już taką mam ee, chęć na to, no ale jak nie ma, to nie ma. Więc no dzisiaj sobie Siekiera zajmuje się znajdywaniem znajdziek, żeby po prostu tutaj e, naszą serię trochę przyspieszyć, bo jednak e, troszkę tych znajdziek jest, około pięciu, sześciu rodzajów. Wszystkie, prawdopodobnie wszystkie zwierzęta, jakieś tam maszyny, siewnik, pług, kultywator, traktor, przyczepa, beczkowozy, więc tego troszkę właśnie fajnego jest, więc chciałbym najbardziej, czekam na to, jak się nazbier-, nazbieramy, wyzbieramy, nie wiem jak to tam mówić, dziesięć rodzajów danego e, przedmiotu.
Boczkowozy.
Jestem ciekaw, co dalej będzie, ponieważ no e, na mapie Hot Baleron e, na mapie Hot Baleron jest i dwadzieścia płyt, kaset po, dwadzieścia, po pięćdziesiąt tysięcy, czyli milion. Czyli na tej mapie też musi być milion. E, na tej mapie musi być też milion, ale nie chce mi się wierzyć, że ten milion będzie dziesięć przedmiotów po tysiąc, to dziesięć tysięcy, czyli jak dobrze liczę, sto przedmiotów musi być różnych, tak, żeby wyszedł milion. Więc na pewno po odblokowaniu, po odblokowaniu e, tego jakoś dostajemy jeszcze garze, czyli mi się wydaje, że jest dziesięć przedmiotów, jeżeli dobrze liczę. E, tak mi się wydaje, dziesięć przedmiotów i jak z-, bo zbieramy dziesięć, to dochodzi nam jeszcze dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli jakby dostajemy sto tysięcy za przedmiot. Mam nadzieję, że tak jest, bo byłoby fajne.
E, to byłoby fajne, ale czy tak jest? No dowiemy się w sumie na dniach, znaczy na dniach, no w, chyba w tym odcinku nie będziesz mieć takiego farta, żeby dziesięć takich samych, znaczy dziesięć, niecałych dziesięć przedmiotów e, znaleźć.
Nie, raczej nie.
E, lecimy sobie, zaczniemy od tej strony, ponieważ dzisiaj zatrudnimy sobie pracownika. Niech trochę popracuje sobie pracownik, żeby dzisiaj tutaj jak najwięcej tych znajdzie, znajdziek znaleźć. Mm, ale oczywiście nie mówię, że tutaj... O! Nie mówię tutaj oczywiście, że będziemy tutaj teraz tak tryhardować, że tutaj siekiera z nami w ogóle nic nie będzie robił. E, ponieważ no tutaj tak nie będzie, no tutaj porobimy sobie, ja tam większość będziemy tych znajdziek, znajdziek znajdywać poza odcineczkiem, ale po prostu dzisiaj e, także znajd-, gdzieś tam znalazłem, przypomniałem sobie o tych znajdźkach, bo gdzieś tam jakiś artykuł mi wyskoczył na Facebooku o tych znajdźkach. Tak sobie przypomniałem, że faktycznie znajdźki, e, przydałoby się je mm, troszkę ich poszukać. No i widzimy, no tutaj fajne, fajne pieniążki są za to. E, więc, mm, więc, e, więc w sumie no <laughs> zaraz trzydzieści tysięcy będzie, jeszcze jak będę tutaj robić, będę tutaj się nudzić, to pozbieram, poszukam jeszcze, więc mi się wydaje, że w przyszłym odcineczku przyjdzie chyba nowe pole, co? Jak dobrze pójdzie, to w przyszłym odcineczku będzie nowe pole, więc mi się wydaje, że to nie jest jakieś tam utrudnienie, czy, czy ułatwienie sobie gry, ponieważ no pól mamy mało, są drogie, a tak naprawdę teraz za dużo pieniędzy za te zboże nie dostajemy, my dostajemy moim zdaniem bardzo mało.
Możliwe, no.
Więc póki byśmy kolejne pole zarobili, myślałem o jakimś kredycie czy coś, czy nie wiem, jakąś tam jakieś misję te drogie robić z trawą, bo tam jest taka misja za dwadzieścia chyba sześć tysięcy z trawą, czy coś, ale no też jest moim zdaniem trochę bez sensu, tak. E, te misje to tam parę odcinków byłoby do, do, do roboty, e, więc, e, więc to jest takie moje po prostu zdanie, że no te znajdźki naprawdę nam pomogą. Nie chodzi mi tutaj o sprzęt, bo szczerze, jeżeli chodzi o sprzęt, to tylko potrzebujemy opryskiwacz. Jeżeli chodzi o sprzęt, to potrzebujemy tutaj opryskiwacza tylko. E, potrzebujemy tylko opryskiwacza, no ale najbardziej z tego wszystkiego potrzebujemy pola. Pola, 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 jeszcze raz pola. E, no ponieważ no, no, trzeba się rozwijać. Jak widzicie, tysiąc za tysiakiem przychodzi. Zaraz zobaczycie, czy jesteś na mapie. Kolejny tysiak. A, tutaj jesteś. Tam właśnie mi jeszcze nie doszedłem do tych zakrętów. E, więc fajnie ci to idzie.
Mhm.
Może Janusz więcej zobaczyć, gdzieś tam chodziłem tak zaocznie, ale naprawdę nie, ciężko mi było je zobaczyć. Ale, bo oni czasami są tak fajnie...
No ja się tak, się tak świecą, mi się wydaje, jakby, jakby jest łatwiej.
Mm, mi się wydaje, że ich, e, szczerze powiedziawszy, jakiś większy kontrast jest.
Troszkę.
Coś w tym stylu, jakoś takie naprawdę tak fajnie je widać, ale czasami są też mocno pochowane.
No, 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 no.
Nie wiem, jak tam ty czy miałeś, jak ja szukałem, to na przykład w kontenerze były schowane w takim drewnianym pudle jakby.
Miałem w rurze, no, pod mostem.
No, czy czymś tak naprawdę są naprawdę, gdzieś tak czasami są luźno, a czasami to są naprawdę fajnie pochowane.
Więc dzisiejszy odcineczek taki długi nie będzie, czterdziestominutowy, bo w sumie no, jeżeli chodzi o to, to, to tak dzisiaj sobie odpuścimy, bo są takie siewy, nie siewy, mm, no bo też chcemy jak najszybciej z tym lecieć. Ciężko jest y, aktualnie coś dla nas innego znaleźć, jakieś akcje fajne, jakieś akcje fajne, no tutaj mi się wydaje, że w przyszłym odcinku jakieś orka, e, jakiegoś pola na pewno sobie machniemy, mm, jakiś może kontrakt byśmy zrobili, bo tak szczerze powiedziawszy, to teraz tak ciężko coś znaleźć e, innego na tym, na tych e, odcineczkach. Bo jakiś odcineczek z misji myślę, że zrobię. Kusi mnie ogólnie wziąć tą misję z trawy, ale mi się wydaje, że na razie, że tak troszkę już jest wrzesień, to poczekamy sobie. W przyszłym sezonie weźmiemy sobie jakąś misję właśnie z trawy, bo jeżeli chodzi o trawę, to jest największy zarobek, czyli trzeba sprasować, znaczy skosić, yy, skosić, yy, przetrząsnąć i sprasować. Oczywiście zgrabić również, więc mi się wydaje, że ja bym tą misję z chęcią sobie e, zrobił, tylko może w przyszłym sezonie byśmy sobie e, zrobili. Dobra, to już mamy machnięte tutaj ten cypelek, to jest najważniejsze. Mamy już sześć minut odcineczka, więc e, dużo nie będzie. Szczerze, w sumie pod koniec odcineczka takie pięć sześć minut, tak do dziesięciu bym z chęcią sobie poświęcił na e, poświęciłbym na em, zbieranie tych znajdziek, więc z chęcią bym gdzieś sobie pobiegł, ale szczerze nie mam pomysłu, gdzie one mogą e, być. Trochę poznajdowałem jakąś tam mapę, gdzieś tam wygrzebałem, właśnie na Facebooku dla Siekiery podsyłałem, znalazłem jakąś mapę e, z tymi znajdźkami, e, znalazłem sobie tą mapę z znajdźkami i e, no coś tam ono pomaga, ale nie za dużo, bo trzeba bardziej szukać tak po swojemu, gdzieś jak przy jakichś tam e, budynkach. Ogólnie właśnie zobaczyłem, że w John Deere pokazu-, jest, są pokazywane mo-, motogodziny, nie wiem, czy widziałeś na wy-, na wyświetlaczu.
Nie.
John Deere pokazuje mm, motogodziny.
No.
Tak teraz zobaczyłem, że trzy, zobaczyłem trzy zero i tak patrzę, co to może być trzy zero, mamy trzy, trzy motogodziny. Ogólnie, mm, co mnie w tym farmingu aktualnie teraz zasmuciło, smuci, to strasznie mało ropy schodzi w tych, z tych ciągników. Kurde, czyżby pole w tym odcinku jeszcze będzie?
<chuckles> Nie wiadomo.
Jest, będziesz takim koksem? Ogólnie no tak myślałem, żeby za te pieniądze z nadzieji spłacić kredyt, ale to jest kredytu mamy około pięćdziesięciu chyba tysięcy, szczerze nie pamiętam, około pięćdziesięciu tysięcy, e, plus minus, nie chcę wam skłamać. Tak, mam, a, przepraszam, mamy sześćdziesiąt tysięcy, e, więc no chciałem spłacać kredyt, ale moim zdaniem przy naszych tym, że mamy duży sprzęt, ale nie mamy maszyn, nie mamy maszyn, mamy maszynę, ale nie mamy e, pola, więc mi się wydaje, że na razie trzeba iść ostro w pola, a tak szczerze powiedziawszy, to po prostu yy, w, yy, pola nam oddadzą to wszystko i naprawdę będziemy mogli fajne pieniądze czerpać i ten kredyt szybko spłacimy yy, na pewno, bo w sumie teraz takich najbliższych nabytków to jeszcze chcemy kurnik zmienić, więc na razie musimy pole ten, to mi się wydaje, że przy, po następnych żniwach albo po sprzedaży plonu. Zobaczymy, jak będziemy właśnie yy, stali z pieniędzmi po sprzedaży plonu. Dużo tego nie będzie, bo jak wiecie, dużo my tego wszystkiego nie mamy.
Ale mi się wydaje, że jakiś tam część garzy na pewno oddamy w pole. Dobra, ja już tu puszczę pracownika. Zobaczymy, jak sobie pan poradzi. Mam nadzieję, że sobie poradzi fajnie. Zapiszę sobie... O nie, wziąłem pożyczki pięć tysięcy, oddajesz pożyczkę. Bo kliknąłem, chciałem sobie zapisać. Zapisujemy sobie. Znajdź, jak mam już znalezionych dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. E, dobra, ja teraz siadam sobie do Fergusona. E, siadam do Fergusona. Ogólnie ciekawo ty, mam takie pytanie, czy Fendt pociągnie ten siewnik? sto dwadzieścia pięć koni, wieszcie co? Ja w sumie teraz jak stoi Fendt. A, nie ma obciążnika. Zaraz spróbujemy podczepić ten siewnik do Fendta. Może da radę, co?
Nie wiem. Powinien dać radę.
Bo ten Fendt ma tylko, no niestety sto czternaście koni. Powinien mieć sto czterdzieści, ale braliśmy taką na razie mniejszą wersję, bo była bieda. Ale jeżeli da radę, w sumie właśnie bez, bez kitu byśmy mogli sobie tego Fendta ścipować do siewnika samego.
Mhm.
Ej, kozak wygląda ten Fendt z siewnikiem. E, na tym polu oczywiście siejemy sobie rzepaczek. Mm, siejemy sobie rzepaczek. Ogólnie mamy wrzesień, przewinąłem jeden miesiąc. E, mamy wrzesień sobie, dobra, jedziemy i opuszczamy. Nie no, idzie w miarę.
Ty, no chyba... Nie wiem, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze mogą być.
No jakieś budynki, gdzie kiedy ty jesteś? Ło, na dole aż. No właśnie, ciężko będzie. Czekam właśnie, jak ktoś wiecie, gdzie mogą być, to wiecie co robić. Możecie dać nam znać, gdzie one, e, gdzie one mogą być, bo szczerze, no z chęcią bym sobie, e, z chęcią byśmy sobie poznajdywali, ale tak myślę, że już jak zarobiliśmy, kurde, fajną sumę, ale tak czy siak trzeba jeszcze e, więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. W ogóle właśnie, mam takie pytanie, czy pracownicy pobierają paliwo? Czy kupują od razu paliwo, żeby tam nie zabierało?
Musisz wyłączyć.
No właśnie, nie wiem, czy nie włączałem. E, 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 domyślne po uzupełnianie nasion, gnojówki, paliwa wyłączone mam już, jest. Dobra, więc sobie siejemy. Jak widzimy w takim razie, no siewy fędzikiem idą i właśnie zobaczyłem, że po ściernisku nie możemy tym fendem siać. Znaczy, tym siewnikiem siać. Jak widzieliście, ten siewnik po prostu tego jakby ścierniska nie przekultywatorował, jak to było w dziewiętnastce. Czyli tak czy siak musimy po prostu sobie uprawiać przed tym siewem, co nie jest w sumie głupie. Myślę, że jako uprawa dobre, mm, dobre i to. I co mordo, już nie wiesz co, nie wiesz gdzie, co jest już.
Mm. Już ciężko.
No właśnie, my sobie... Ciężko, ciężko, więc my sobie dzisiaj takiego, taki no dzisiaj długi odcinek nie będzie. To jest tam po odcineczku, jeszcze we dwóch gdzieś tam staniemy, chwilę pobiegamy, chwilę pobiegamy sobie, mm, no i e, coś sobie zejdziemy. Najbardziej właśnie czekam na to, chciałem po prostu sprawdzić, jak to wygląda. Mm, chciałem najbardziej sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda Yy, jak to się mówi, jak się zna-, na, nazbiera te dziesięć znajdziek, co będzie później, czy jakąś fajną garzę dostaniemy, czy coś, nie wiem. Zobaczymy. Szkoda właśnie, że nie ma takich statystyk tutaj podanych w farmingu, ile czego znaleźliśmy. To byłoby na przykład fajne, jakaś rubryka specjalna, czy, czy, czy coś. Może na singlu takie coś jest, bo tych final, tych statystyk jest więcej w, na singlu niż e, w tym, ale, ale, ale no, więc trochę na pewno rzeczy sobie już e, znaleźliśmy. Mm, siejemy sobie na tym polu rzepaczek. Mm, tak jak mówiłem, tutaj będzie rzepaczek, a na tamtym polu będzie sorgo, a na tamtych dwóch będzie soja. Na tych dwóch w sumie możemy powiedzieć, że trzech, bo no wstępnie nie daj się, zestraj się. I ja i tak, yy, tak i tak te znajdźki znajdziemy. E, będziemy sobie szukać, będziemy szukać i znajdziemy te znajdźki i sobie na pewno pole tamto jeszcze zakupimy obok, ponieważ tak bynajmniej, że chcesz jakieś inne pole kupywać.
A które kupujemy?
E, no ja tak myślałem, żeby po prostu dołączyć pole y, czterdzieści osiem do czterdzieści dziewięć.
No, możemy. Fajnie wyjdzie.
No tamte, tak szczerze, no właśnie ja bym się chyba tak na razie skupił na, tych, na tym kupieniu tych, tych pól koło gospy, czyli powiedzmy te czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści siedem, to te pola najbardziej chyba są najmniejsze i najtańsze, czyli no, co, no tak, to są, to są najtańsze pola, mi się wydaje, że jak na razie tak w miarę na mapie, więc na pewno te jeszcze dwa pola bym dokupił.
Mhm.
Kwestia czasu, yy, czterdzieści siedem chyba ja bym raczej już nie dołączył, do takiej, będziemy robić taką dużą kolonię, czy by czterdzieści siedem byśmy zostawili osobno, powiedz mi.
Też możemy złączyć czterdzieści siedem.
Powiadasz, robimy takiego kolosa? No w sumie możemy, no mamy, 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 mamy w sumie maszynę do tego.
A co?
No bo kombajn mamy, te żniwa kombajna w ogóle idą szybko. Ogólnie zwaliliśmy, mogliśmy e, zacząć e, na tym kierowniku e, i mogliśmy po prostu e, mieć, zbudować własną gospę, kupywać, pokup-, pokupywać maszyny, bo szczerze, no ten kombajn moim zdaniem jest za duży, no. Temu kupujemy więcej pola, żeby te wszystkie rzeczy, mm, rzeczy żniwa tak trochę dłużej, e, dłużej, e, były. Ogólnie zauważyłem, że jak jest więcej kamieni, to Fendt ma ciężej. Mi chodzi, że jakoś z obrotów schodzi.
A.
Tak powiem ci, że dziwne. Ogólnie jeszcze w tym sezonie kamieni nie będziemy zbierać, bynajmniej na tym polu. Nie wiem, może coś byśmy wypożyczyli, e, bo no jak mówiłem, nie chcemy kupować tego żółtego do zbierania kamieni. Moim zdaniem fajne byłoby, żeby go kupić, tak na start, taki mniejszy zbieracz kamieni, ale no brzydki jest.
Mhm. No jest brzydki jest.
No jest brzydki dla mnie, jak i dla siekiery on się nie podoba. Wiem, że no jak od razu kupić...
O, znalazłem sam.
Co? O.
Znalazłem.
E, tak czy siak, jak wiecie, no trzeba, coś, trzeba zbierać kamienie. E, no ten, ten mały dwumetrowy, chyba, chyba dwa metry albo dwa i pół, że tak powiem, że tak jak to wy byście powiedzieli, dobre i to, ale no, no nie wiem, no mi się on... O.
Mi się on szczerze nie podoba, nie wiem, jaka jest wasza decyzja, wasza decyzja, napiszcie, co wy o tym myślicie, czy mamy kupywać ten na razie mały, czy od razu ten pięciometrowy, bo tak, tak, tak czy siak ja już bym zaczął czymś w przyszłym sezonie, bym zaczął już zbierać po, po żniwach, bym zaczął zbierać już kamienie, więc tak czy siak już byśmy coś musieli kupić, no albo po prostu pierwszy sezon wypożyczyć, albo może byśmy dostali na testy, zależy to oczywiście od e, firm, od tego po prostu wszystkiego. Ogólnie tutaj kamieni strasznie dużo jest. Jestem po prostu w dużym szoku. Widzę, że już się znowu rozkręciłeś. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Sobie sprawdzę. A, tam.
Kupię.
No widzisz, więc tych tutaj znajdziek jest naprawdę dużo. No i fajnie, no bo w sumie zostało nam jeszcze dziesięć tysięcy i mamy pole, czyli dziesięć znajdziek i mamy e, pole, bo kosztuje czterdzieści dziewięć tysięcy, więc powiedzmy nawet dziewięć znajdziek, no to jeszcze pracownik zabiera pieniądze, więc dziesięć znajdziek i mamy e, pole. Mm, musimy kupić coś opryskiwacz na wiosnę, bo jak wiecie, będą już chwasty. Więc tutaj, jeżeli chodzi o opryskiwacz, to zobaczymy, no może coś, no będziemy w sumie sprzedawać rzeczy. Ogólnie właśnie, jak tutaj ceny są z plonami, sobie teraz sprawdźmy. tysiąc dwieście, może tak dwa, dwa, jak tutaj pokazują ceny, największe, widzisz, jest wrzesień i zobacz to, zobacz, że ceny rzepaku są bardzo małe. To jest tylko dwa, dwa, dwa sto. Widzisz?
Rzepak.
A teraz jest największy.
Dwa sto, no. Nie, w grudniu jest nim największy, tak? Chyba.
Aha, to tak, tak to, tak to ten, a nie, że we wrześniu jest taka naj...
Tak mi się wydaje.
A nie, że we wrześniu jest taka największa rubryka?
Nie wiem.
No właśnie. Ja czekam na jakąś rozpiskę, szczerze powiem tak, ja czekam na jakąś rozpiskę.
Nie, chyba nie.
O, tutaj pracownik już zakończył pracę, dobra, to wiecie co, na razie może e, zgaśmy go, poróbmy to poprzeczniaki. To w takim razie, szczerze powiedziawszy, nie... A, tutaj były barierki, on zwariował. Dobra, więc w sumie mamy już szesnaście, o Jezu, tylko dopiero szesnaście minut odcineczka mamy. E, więc szczerze powiedziawszy, nie wiem. Ma, czekam na taką rozpiskę, kiedyś była bodajże... Kurde, nie pamiętam w czym, czy to było w siedemnastce albo w dziewiętnastce, że była rozpiska cen już na poziomie niskim. E, była rozpiska cen i było podane wszystko, było wszystkie podane ceny takie w miarę, w miarę największe. Tutaj tego nie ma, czekam na dziewiętnaste, bo szczerze może faktycznie, no, no nie wiem, no tutaj, no nie wiem jakie to są ceny, będziemy no monitorować. W takim razie, w takim razie no czekamy do września, tak? E, jakie będą ceny. E, właśnie powiedz mi, kiedy możemy siać sorgo? E, sorgo możemy siać tylko wios-, tylko wiosną, czyli...
Mam lagi tej, coś mocno.
A ja nic nie robiłem.
O, teraz żyję.
A może, bo byłem w menu. Ogólnie właśnie, mi się wydaje, że chyba to jest ostatni odcinek z tego sezonu, bo będziemy już... Kolejny odcinek to już będzie... A to już będzie i jeżeli dobrze myślę, to będzie już wiosna, bo szczerze już tutaj nie będziemy mieli co robić. Bo kolejne pola, które będziemy siać, to będzie wiosną.
No.
No.
No to czyli po tym odcineczku przewijamy czas do tego. No widzimy, który to jest odcinek? Czwarty? Piąty? I my już dwa, dwa sezony? Dwa sezony już machnęliśmy. Więc troszkę my idziemy dość, dość, dość szybko, no ale moim zdaniem no teraz mamy mało, mało prac, no. Jak dojdą, ja szczerze nie mogę się doczekać krów, bo jak dojdą krowy, to wtedy to już sianokosy, dwa pokosy, wtedy to już się będzie działo.
Kiszonka.
Mm. No z kukurydzy, jeżeli chodzi w ogóle o kukurydzę, to ja z chęcią bym wszedł sobie w kukurydzę. Wiem, mamy za mało pól, więc w sumie aktualnie chyba nas tylko ograniczę pole. Bo tak szczerze powiedziawszy, sprzęt mamy, sprzęt mamy, ale nas ograniczę pole, bo szczerze, szczerze powiedziawszy, żeby wejść w kukurydzę, to jest bardzo mały koszt, to jest koszt około trzydziestu tysięcy, tak? Bo siewnik i przystawka tylko.
Mhm.
Ja tak patrzyłem, to tam siewnik fajny taki, chyba to Agromaszu, czy jakoś tak. On kosztuje... On kosztuje tylko tam, no w sumie psie grosze, no nie oszukujmy się, on kosztuje tylko psie grosze. Już wam nawet go pokazuję. E, tutaj nie ma nic w, w wyprzedaży. Jeżeli chodzi o siewnik do ten, to to jest... I nie ten. E, wstecz. E, sadzarki. Tak, Agromaszu. cztery met-, e, trzymetrowy, cztery rzędy, piętnaście tysięcy. E, to ogólnie mamy, jak widzicie, kombina-, kombinację, to jak mówiłem, e, tylko tutaj są obciążniki i dziewiętnaście tysięcy, czyli trzydzieści, powiedzmy tam dwa, trzydzieści trzy tysiące, e, kosztuje taki, żeby wejść w kukurydzę, ale nie oszukujmy się, mamy mało pól. No, byśmy chcieli, byśmy chcieli, bo to byłaby fajna nowa uprawa, ale no nie mamy jak. Nie mamy jak. E, nie mamy jak, więc no teraz kupujemy te dwa pola, tak w takim najszybszym tempie, są najbardziej będą te, te dwa pola, a później, jeżeli chodzi o pola, to będziemy bardzo mało ich tych pól kupywać, bo szczerze powiedziawszy, te pola są strasznie, strasznie, taka weźmy, zróbmy, e, strasznie te pola są drogie. Tutaj jeden, no tutaj najgorzej, że tak wszystko, wszystko jest, najgorzej, że tak wszystko jest jakby te landy są jakoś połączone po dwa, trzy pola, to mnie trochę właśnie mnie martwi, bo jakby te były pola, to szczerze z polami byśmy nie mieli problemu, bo byśmy tam prawy dolny róg kupili te pola, na przykład pięćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dwa, e, czy tam te sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, ale tak szczerze powiedziawszy, tych pól nie kupimy, ponieważ, e, no, aż tutaj sprawdzę, tutaj o, to są już na przykład cztery, cztery pola malutkie, które byśmy zapłacili psi grosz, a musimy zapłacić dwieście tysięcy ponad, bo są landy, więc nie wiem, czy będziemy sobie jakoś później pieniądze za te landy odliczać, jeżeli nie będziemy mogli nic tam powiększyć pola, bo to, to dla mnie, jeżeli chodzi o niektóre pola, to jest tylko po prostu wydawanie, marnowanie, e, pieniędzy na to.
Mm.
No i dobra, mamy dwadzieścia minut odcineczka, więc dzisiaj taki krótszy odcineczek, e, troszkę. Będziemy się z wami, e, żegnać. Jak widzimy, troszkę pieniążków zarobiliśmy. E, więc, e, więc co, ja się z wami żegnam, pożegnaj się ładnie.
Siema, siema.
Więc co, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka, siemanko.